To tylko te swoje dzieci, to tylko, no nie mogę kochać sąsiadki.
A właśnie, że mogę.
Ale ja się z tobą zgadzam, sąsiada też.
Żyjmy coraz lepiej po raz 1002. Witamy w miejscu, gdzie wiedza i doświadczenie łączą się z pozytywną energią.
Nazywam się Iwona Majewska-Opiełka, jestem psychologiem transpersonalnym, wspierającym rozwój osobisty i duchowy.
A ja nazywam się Tomek Kniat. Nie jestem psychologiem, jestem techniczny, jestem adeptem rozwoju osobistego, bardzo to lubię. Razem tworzymy podcast, właśnie ten, którego słuchanie powoduje, że naprawdę żyje się coraz lepiej. Wiemy to, bo tak nam mówią nasi słuchacze.
Zapraszamy do wysłuchania kolejnego odcinka i mamy nadzieję, że nowe głosy dołączą do tych, że warto nas słuchać.
Iwonka, dzień dobry.
<laughs> O, dzień dobry, jak czarująco.
No bo te walentynki chyba w powietrzu już tak co.
No tak, walentynki są w powietrzu, tak.
Tak, chciałem się ciebie zapytać dlaczego, albo po co, albo jedno i drugie kochamy.
Po co?
No właśnie.
Dlaczego i po co kochamy?
Tak.
Kochamy, tak w ogóle kochamy.
Tak.
Wiesz,
Bo chyba wydaje nam się, że w naszym życiu pojawia się osoba jakaś tam, która chwyta nas za serce i ta miłość nas porywa i my tak idziemy w to.
no więc właśnie
A to nie jest tak.
ja najpierw chciałam właśnie sprecyzować, ponieważ nie powiedziałeś nic poza tym kochamy, nie było żadnego innego słowa, <laughs> to chciałam sprecyzować, o jakie kochanie chodzi.
Bo to jest bardzo otwarte chyba.
Czy my chcemy rozmawiać o kochaniu w ogóle i o miłości w ogóle, czy chcemy rozmawiać o kochaniu innych osób, takich, i tutaj też trzeba się byłoby zastanowić, możemy wziąć w ogóle wszystkie inne osoby, ale możemy też wziąć pod uwagę na przykład tę miłość, którą nazywamy czasem romantyczną, tak?
Mhm. Sobie. Aha.
Czy erotyczną, taką miłość po prostu związkową. Więc powiedz mi, kochany, o czym ty chciałbyś porozmawiać w tym odcinku?
No i to jest bardzo trudne pytanie,
<laughs> Tak, to nie jest łatwe pytanie, mam świadomość, ale twój temat to jest, więc działaj.
bo niestety zaczynam żałować, nie żartuję. Bo wiesz co, tak myślę, że u mnie ta różnica z czasem zaczyna się zacierać.
Mhm.
I to tak mocno zaczyna się zacierać.
Absolutnie. I powiedziałabym, że to tak w ogóle generalnie jest, że jeżeli się jest na pewnym poziomie rozwoju osobistego, już duchowego nawet, to tylko sposób, w jaki okazujemy tę miłość przyjętej, wiesz, przez społeczeństwo i tak dalej, może być inny.
Mhm. Tak.
Natomiast samo uczucie To bardzo często jest dokładnie właśnie takim samym uczuciem.
Bo wiesz, zacznijmy od tego, że obserwuję, że u mnie to kochanie. I tutaj też nie wiem za bardzo, czy zastanawiam się, czy używać określenia kochanie, czy miłowanie, bo w Polsce akurat mamy tę różnicę dwóch słów bardzo pięknych i chyba na pewno inaczej odbieranych przez społeczeństwo.
Moim zdaniem te słowa są dokładnie tożsame, tylko miłowanie jest po prostu stare. To jest słowo ze starego języka.
A proszę.
Wtedy się nie mówiło kochać, mówiło się miłować.
Ale zobacz, jak używamy słowa
Miłuję wać pannę na przykład.
na przykład, ale jak używamy słowa kochanie, to w tym kochaniu jest jakiś tam część posiadania, w tym może się łączyć jakaś...
Dla jednych tak, dla innych nie.
No tak, mówię o tym, jak jest odbierany, nie?
Tak, tak. Od zależności od etapu.
Zazdrość idzie zaraz, zaraz krok za tym i tak dalej.
Tak. Mało, bo jeszcze ci powiedzą, że nie ma miłości bez zazdrości.
Prawda?
Co jest nieprawdą <laughs> akurat.
A miłowanie jest trochę takie bardziej jak miłuj bliźniego swego.
To też jest dlatego miłuj, że to było dawno.
Proszę.
<laughs> A nie ten.
Ale mówię o swoim
Tak. W swoim rozumieniu. Mhm.
czy wrażeniu, jak to jest rozumiane, odbierane przez społeczeństwo, nie?
No tak, ale ponieważ...
Ale dla mnie to uczucie przychodzi falami. Są poranki, kiedy tryska ze mnie. Że tego miłowania w ogóle jest dużo i kto na drodze, no to to dostanie.
<laughs> No.
I tak jest. A są dni, kiedy no po prostu jakoś tam się chowa troszeczkę te dobre uczucia.
Mhm. To jest...
I widzę, że to bardziej te fale przychodzą we mnie, niż są jakoś tam stymulowane przez inne osoby w moim życiu.
Tak. Wiesz, to jest tak, parę rzeczy by tutaj trzeba było wziąć, bo tak było dlaczego i po co. Jeżeli chodzi o sprawę dlaczego, to ostatnio zupełnie niezależnie przeczytałam w dwóch książkach, to znaczy niezależnie. Nie ma nic niezależnego, bo to wszystko jest, wiesz, się dzieje po prostu, bo ja się akurat siedzę w tym, zajmuję tym, ale w dwóch książkach, które czytam jednocześnie, bo jedną czytam przed snem i przepraszam, no ale już to się zwierzałam.
No tak. A drugą po zaśnięciu?
<laughs> Przy jedzeniu. Ja już się zwierzałam o tym, że ja <laughs> niestety czytam przy jedzeniu, a jestem sama, więc mogę sobie na to pozwolić.
Tak jest.
Więc to jest, i ta pierwsza książka to jest książka Gary'ego Schwartza, Eksperymenty na temat GOD, GOD, czyli takiej siły,
Aha.
którą możemy nazwać spokojnie Bogiem, a która jest taką siłą prowadzącą, aranżującą pewne rzeczy i taką planującą.
Tak.
Bardzo poważne eksperymenty zaplanowane bardzo dobrze metodologicznie i nie do podważenia w sumie. A druga książka to jest z kolei książka Welscha, który jest to autorem książki Rozmowy z Bogiem. Na pewno wiele osób tę książkę czytało. A to jest książka też jeszcze w Polsce nie wydana, a ma już 2 lata, która też no, mówi o tym, w jaki sposób można, zresztą niesamowite to jest, bo w pewnych miejscach te książki są identyczne jakby, tylko jedna z punktu widzenia takiego naukowego i takiego, wiesz, procesu, a druga z takiego ludzkiego, ciepłego serca mówi te same rzeczy. Namawia właśnie do tego, żeby więcej Boga było, tego, czy Boga, czy tego GOD, kropka, oddzielonego kropkami, akronimu, więcej było w naszym życiu i we wszystkich sferach. I tam przeczytałam zdanie, że my jesteśmy nie zaprogramowani, tylko że jesteśmy przygotowani, wiesz, wired, wiesz, mamy to wewnętrzną budowę, taką konstrukcję do miłości.
Tak. Zbudowanie w tym, tak. O, fajnie. Piękne.
I w jednym, i w drugim wypadku, że nasza konstrukcja, taka właśnie wewnętrzna i taka, to jest właśnie do tej miłości. No i to jest jakby dlaczego pytanie, tak? Dlaczego? No właśnie dlatego, bo tak mamy, bo mamy taką konstrukcję, która właśnie to powoduje.
Bo tak mamy.
I o ile na przykład oczywiście próbują tacy różni naukowcy, co to wiesz, potrafią tylko zajmować się tym, czego się nauczyli, a nic tam szerzej nie wyjdą poza jakby swoją naukę, no to oczywiście próbowali nam powiedzieć, że to dopamina, oksytocyna i tak dalej. Tylko ciekawe, że jak zjesz czekoladę, to jednak nie poczujesz tej miłości, <laughs> którą no, myślę, że tylko możesz niestrawność mieć wtedy, a tej miłości i tak nie poczujesz.
Do więcej czekolady może.
Owszem, to prawda, że podnoszą się
Tak. Współczynniki.
pewne wskaźniki. I prawdą jest, że oczywiście wydziela się różnego rodzaju chemia i dzieją się różne rzeczy, no bo my jesteśmy biologiczno-chemiczną istotą, tak?
Też, tak.
A więc trudno, żeby się nie wydzielała. Wszystko się dzieje w taki sposób. Tu nic się nie dzieje w próżni, bo próżni nie ma, no więc nie ma się co dziać. Ale to jest właśnie to nasze po co? Ja myślę, że jest źródło. My jesteśmy do tej miłości jakby skonstruowani, o dobre słowo, skonstruowani jakby i w związku z tym, no to jest to nasze dlaczego, tak?
Skonstruowania.
To jest to.
Tak.
Natomiast po co? To już jest, wiesz, poważniejsza, poważniejsza sprawa. Znowu ci powiedzą, tym razem to biologowie ci powiedzą, że po to, żebyś miał dzieci i żebyś miał ich jak najwięcej i tak dalej. No ale po to to ja bym powiedziała, że jest popęd seksualny i bym proponowała, żeby jednak nie mylić tych dwóch pojęć, <laughs> miłość i pożądanie.
No właśnie. Tak.
Bo owszem, to może iść w parze, ale wcale nie musi.
Może.
I to wcale nie jest tak, że jak ktoś na przykład kocha, nie pożąda, to znaczy, że on nie kocha.
Wcale tak nie znaczy. Bo to różne się rzeczy na to składają i różne jakby mechanizmy w to wchodzą. Ale myślę, że my kochamy znowu, właśnie po to kochamy, żeby czuć się razem, żeby czuć tę wspólnotę,
Żeby czuć się lepiej.
żeby czuć się lepiej, to indywidualnie oczywiście też, ale żeby czuć tę wspólnotę, żeby wiesz, wracać do tej całości z innymi ludźmi.
Tak.
Ponieważ niestety nie wszyscy potrafią, nie wszyscy idą właśnie w taką drogą. O, trochę to, co ty powiedziałaś na początku, że w pewnym momencie to ta miłość właściwie to tak do wszystkich. To jest dobra droga i to tak naprawdę tak powinno być, ale ludzie ciągle myślą, że no jak kocham, czy tam miłuję, to tylko tego swojego, tak? To tylko te swoje dzieci, to tylko, no nie mogę kochać sąsiadki.
A właśnie, że mogę.
Ale ja się z tobą zgadzam, sąsiada też. Tylko właśnie powiedz to przeciętnemu człowiekowi.
Przede wszystkim powiedz to swojej żonie.
Jest...
Bo wiesz, to kochanie sąsiadki w tajemnicy przed żoną to jest trochę inna bajka.
No wiesz, <laughs>
Prawda? Ale rozgrywanie tych wszystkich relacji w życiu w taki sposób, że mamy wszyscy świadomość, że kochamy cały świat.
ale... Tak. Wiesz, Tomek, znowu nie wiem, czy tutaj nie udało ci się wejść w trochę inny nurt, bo mówiąc o tej sąsiadce, no jeżeli kochasz tę sąsiadkę, to nawet jeżeli się tego żonie nie zwierzasz, no to ty się musisz zwierzać żonie z tego, słuchaj, kocham sąsiadkę i sąsiada i mojego pracownika i jeszcze kogoś.
Chyba wskoczyłem.
No nie musisz, no bo jak się kocha, to generalnie rzecz biorąc, proszę, widać, ale to, co może nie jest takie znowu fajne, no to są te sprawy związane z pożądaniem, tak?
Ale to widać. Ale to widać.
To są te sprawy związane z seksem i tak dalej.
Tak.
Ale znowu, jeżeli pożądasz, to to jest z kolei biologia i to tylko czy jest to, żeby nad tym zapanować, prawda? I żeby być w porządku po prostu, żeby być uczciwym w stosunku do tych relacji, jak się umówiliśmy, że będą. Bo przecież też są różne relacje i różne związki.
Tak, tak.
Natomiast nawet jak masz jakieś tego rodzaju uczucia, no to trudno, no to jest, jak mówię, biologia, tylko trzeba sobie po prostu z tym radzić. Ale to właśnie, że się kocha jakby wszystkich, to jest tym naszym przeznaczeniem. Dlatego skoro mówimy po co,
Mhm.
to ja bym poszła już tutaj właśnie.
Tak.
Po to, żebyśmy byli razem, żebyśmy każdy dla drugiej osoby no, chciał jak najlepiej. Bez względu na to, tak jak naprawdę kto to jest. Że te, nie wiem, wszystkie dzieci są nasze, tak?
To brzmi trochę tak jak, bo dzięki temu świat jest lepszy.
No absolutnie.
Dzięki temu naszemu miłowaniu, tej naszej miłości, nasz świat jest lepszy.
Nasz świat jest lepszy, ale to jest, powiem ci, za mało, Tomek. Dlatego, że ja myślę, że dzięki tej miłości, czy temu miłowaniu, temu kochaniu bliźniego i w ogóle generalnie rzecz biorąc, jak ludzi, tak, wszystkich tych, co się gdzieś tam pojawiają, to po prostu spełnia się pewnego rodzaju, nie wiem,
Posłanie, obowiązek.
posłanie, nie, posłanie spełnia się, no ta wizja tego świata, spełnia się to, po co gdzie my idziemy tak naprawdę. No bo przecież i religie, i te wszystkie inne rzeczy, to one z założenia, to one są po prostu po to, żeby znaleźć tę drogę do miłości. Co z tego wychodzi, to już jest zupełnie inna sprawa.
Mhm.
Ale z założenia to jest sposób dojścia do miłości, do źródła, do Boga, do tego wszystkiego. Czyli my chcemy być znowu razem. My się rozdzielamy gdzieś tam, każdy ma swoje indywidualne życie, swoją indywidualną duszę i tak dalej, ale my chcemy być razem. My chcemy być razem. Niektórzy to mówią wprost, że ta nasza miłość ziemska do ludzi, no tacy już bardzo duchowi, niektórzy duchowo nastawieni do życia, nauczyciele mówią, że to jest właśnie taki ekwiwalent tej miłości, którą my mamy do źródła, tak? Którą tam dostajemy, że my mamy tę potrzebę bycia tam, z tym źródłem, więc to jest ten ekwiwalent jakby na ziemi.
Rozumiem. No proszę.
A w momencie, kiedy my wszyscy się kochamy, tak, razem i tak dalej, no to też tak naprawdę wracamy do źródła. Więc moim zdaniem to jest takie duże po co, nie?
Wiesz, to jest takie duże, jak słucham tego, co mówisz, jakby wszyscy pojmowali w ten sposób miłość, to z walentynek by się zrobiło najważniejsze święto w roku.
Tak, dokładnie. I ja tak robię. Ja nie mam, od lat nie mam walentynka swojego czy walentego, ale ja właśnie tak mam, że w tym momencie bardzo ciepło myślę, czasami mówię, jakieś tam daję sygnały różnym ludziom,
Tak. Mhm.
których mogę tutaj, wiesz, gdzieś zauważyć. Ale tak, i to byłoby piękne, prawda? Nie śmiano by się, że to konsumpcyjne, jakieś tam takie rynkowe.
Wiesz, no niech sklepy też sobie zarabiają na tym, a to jak my do tego podejdziemy, to jest nasza indywidualna sprawa.
Ja oczywiście, ja jestem za każdym świętem. Tak. Ja jestem za każdym świętem, za każdą celebracją i w ogóle jak tylko coś można, to bardzo proszę. Natomiast, wiesz, tutaj też są takie mniejsze też powody, tak? Ale właśnie to, o czym powiedziałam i to takie ujęcie znowu w tych obu książkach, <laughs> o których mówiłam wcześniej, to dokładnie to jest.
Mhm.
Dokładnie jest i to jest też, wiesz, w tym może to jest dobry moment, żeby o tym powiedzieć też, chociaż nagram specjalną audycję na ten temat, ale do ten Network Miłości 2024, to co ja bym chciała zrobić, nawet już stronę zrobiłam, już zaczęłam, kanał YouTube kolejny otworzyłam, żeby zrobić właśnie taki ten network takiej miłości, żeby się dzielić tą miłością. Popatrz, kraje idą w coś takiego w ONZ-cie, Powstała przecież taka grupa i dołączają do niej kraje poszczególne pod takim właśnie kątem. Ja nie wiem, tutaj teraz robię ruch, żeby przeczytać, jak to się dokładnie nazywa. Formuła pokoju.
Okej.
Czyli to też jest w zgodzie coś, wiesz, coś z taką miłością. Tego rodzaju inicjatyw w ogóle jest mnóstwo na świecie. Gregg Braden chodzi po prostu wszędzie, gdzie może, zresztą nie tylko on, tylko ta cała grupa, mówią o tym, wiesz, nawołują. Z tego musi coś wyjść.
No z tego, co się dzieje, już sam fakt, że tej naszej rozmowy dzisiaj, wydaje mi się, że jest taką, no, jeżeli nawet nie cegiełką, to chociaż ziarenkiem w tym kierunku i wiesz, no, tak jak jest to powiedzenie, śpieszmy się kochać, nie bójmy się miłować, nie bójmy się.
Och, na pewno, na pewno. Tak. No to bójmy się nie pasuje tutaj. Czego się tu bać?
No to miejmy odwagę, żeby nie tylko, wiesz, zawężać tę naszą miłość do tej deklarowanej, tym osobom, którym obiecaliśmy, ale po prostu kochajmy.
Mhm. Tak. Absolutnie tak. Zresztą wiesz, tutaj jak powiedziałam, że jest jeszcze taki mniejszy, wiesz, no bo to jest taka miłość już na takim poziomie faktycznie większym. Natomiast te takie nasze miłości do tych najbliższych i tak dalej, no to jest taki rodzaj spoiwa, tak? Więc to jest po to, ale to są emocje.
Oczywiście.
Natomiast miłość ta, o której my żeśmy mówili, to jest pewien stan umysłu. Nie można mylić miłości z, wiesz, z emocjami, bo na przykład jak ty mówiłeś o tym, prawda?
Ale
Że masz rano raz tak, raz tak.
jak przychodzą te fale, to jest dużo więcej niż sam umysł.
To są emocje, tak.
To się rozchodzi po...
No ale to stan umysłu to jest więcej niż emocja.
Okej, super.
Tak. To raczej, wiesz, ten stan umysłu decyduje. Właśnie o to chodzi, że dlatego masz raz więcej, raz mniej, że na przykład coś pozwoliłeś w jakiś sposób, dałeś otwartą bramę, otwartą furtkę do twojego umysłu, żeby ci tam namieszała, nie? Na przykład, żebyś tam, no wiesz, czegoś się dowiedział, coś cię tam zbulwersowało. Ja na przykład przyznaję, odkąd się zmieniła sytuacja w Polsce polityczna, oglądam Sejm, obrady Sejmu, no nie do końca, bo tam już tych poselskich wypowiedzi na koniec to już nie oglądam, ale oglądam ten Sejm, no i chociaż ja się staram spokojnie do tego wszystkiego podchodzić i nawet czasami mówię, kocham cię, przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję, jak tam jakiś poseł przemawia czy coś takiego, to jednak dostaję pewne informacje i powiem ci, Tomek, że to powoduje, że potem muszę się trochę przestroić, żeby mi się udało znowu kochać, wrócić do siebie i kochać i mieć taką inną postawę.
Wyciszyć, uspokoić. Wrócić do siebie.
Bo to tak właśnie jest, że jak ten stan naszego umysłu zostanie w jakiś sposób, no wiesz, zainfekowany, powiedzmy sobie, ale nawet nie musi być zainfekowany. No życie normalnie, coś się dzieje, jakieś obowiązki, bardzo fajnie mówi o tym
Tak jest.
Bruce Lee. O nie Bruce Lee, tylko ten, Bruce Lipton. <laughs> Bruce Lee. Bruce Lipton, który nazywa właśnie taki okres, na przykład on mówi, że jak jest miesiąc miodowy, to jesteś skoncentrowany na tej osobie, nie wpuszczasz tam innych rzeczy do tego i wszystko jest pięknie i tak dalej. Wracasz do domu z miesiąca miodowego i raptem ta sama ukochana istota, którą tak po prostu byłeś w nią wpatrzony i tak dalej, coś do ciebie powie, a ty odburkniesz. Bo już masz inny umysł, tak?
Tak.
Już do tego umysłu wpadają różne inne rzeczy i potem trzeba sobie tylko przypominać i trzeba dbać o ten stan umysłu, żeby on był właśnie taki ciągle dobry dla tej miłości. Ale na pewno miłość, taka, te emocje i te nas łączy. Tylko że musimy sobie zdawać z tego sprawę, że bardzo często nie ma tego kochania i ja tutaj bardzo mocno chcę to podkreślić. Nie ma tego kochania. Ludzie mówią kocham, a nie kochają. Mimo że, bo czują tylko emocje, zawłaszczają, tak jak ty powiedziałaś wcześniej. Myli im się poczucie jakiejś takiej własności, czy
Zaopiekowania odpowiedzialności, tak, narzucania tego, co troski.
tak, tak, tak. Myli im się, dokładnie. Myli im się też, wiesz, czasem na przykład to, że mają, no, są przyzwyczajeni do czegoś, tak?
Tak.
Przecież nawet w życiu się takim mówi, że tam na przykład kocham to czy tamto, gdzie wiadomo, że tutaj to jest dokładnie przyzwyczajenie do pewnych rzeczy. Więc to nie zawsze jest tak naprawdę miłość. Jeśli się chce zadbać, żeby to była miłość, no to warto. Ale no, trzeba zacząć i tutaj znowu, jak zawsze, od siebie, tak? Czyli od tej miłości dla siebie. No bo
Ale piękne miejsce, żeby zacząć.
walentynki, tak, tak, piękne miejsce. Zatem co, my jesteśmy przed walentynkami, więc możemy życzyć wszystkim tak, jak najwięcej miłości.
Wszystkim naszym słuchaczom. Tym, którzy nas nie słuchają, też życzymy.
A nie wszystkim, wszystkim życzymy, no, wszystkim życzymy dlatego, że te po co to dotyczy nas wszystkich. Tak? I im więcej ludzi będzie miało tę miłość i będzie kochało i będzie, nie wiem, zanurzone w tej miłości, tym lepiej dla nas wszystkich po prostu.
No to nieśmy tę miłość z euforią jej godną.
Aż donieśmy.
A co? A dlaczego nie?
No dobra. Wszystkiego dobrego.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się nasza audycja, daj jakiś znak nam i światu. Daj lajka, zrób subskrypcję, napisz komentarz, powiedz o nas innym. Z góry dziękujemy. Razem możemy więcej. Do usłyszenia.